Dobra, jestem już z wami i chyba wiem, jak to przejść. Należało chyba iść tutaj. Nie wiem, nie jestem do końca pewny. Chyba tak. Nie mam pojęcia. Mam dosyć już tego medala, już naprawdę chciałem to skończyć i w życiu już nie będę dawał na medium w medalu. Gram już to drugi raz, ponieważ poprzednia część, to właśnie to cholerne to. To była po prostu istna katorga. Nic mi nie wychodziło, zabijali mnie co 5 sekund i doszedłem do wniosku, że tego się nie da przejść inaczej jak po cichu. Będziemy to szli, będzie to szło powoli, no ale cholera to. Inaczej się nie da. Koniec. Ja tak doszedłem do wniosku i koniec. Jak załączą alarm, to dla mnie to już jest fail. <laughs> Boże. Nie. Jeszcze raz. Nie, ja już powiedziałem, to jest normalnie fail. Jak to zaliczysz? No, mówię. Jak tu się załącza alarm, to to dla mnie jest już fail. Nie mam pojęcia. Spróbujemy go jakoś tak od boku. Nawet się od boku nie da. Drzewa są pancerne. Dobra. Udało się. Save. I powolutku. Bez pośpiechu. Nie wiem. To już jest... O kurde, sorry. Nie wiem, czy to jest fart, ale... Nie, to nie jest fart. Chyba nikt nie usłyszał, co? Tak, tak, no. Tak, tak jak mówiłem, nikt nie usłyszał. Jeszcze raz, save. Idziemy powoli. Nie nerwowo. Bo nerwowo to ja tego nie przejdę w życiu. Jeszcze dostanę pewnie zawału przy tej grze. Tak. Fejle są okropne. Nie lubię ich. Ciii. Nic nie widzieliście. Jeszcze raz save. A teraz to save'ował jak głupi, bo to się inaczej nie da po prostu. Ja już próbowałem iść na żywioł, jak lubię zawsze ja to robić. Ale to naprawdę nie jest w stanie. Ta misja mnie naprawdę, no nie wiem, tak denerwuje, że piąta misja to w porównaniu do tego było, nie wiem jak to nazwać, soczek z mleczkiem. No dobra, nie było tego, soczek z mleczkiem, okej, ja już naprawdę pierdzielę głupoty, jak bułka z masłem, no. Sprostowanie, bułka z masłem. U mnie soczek z mleczkiem to jest bułka z masłem. Dobra, wbijamy do jakiejś niemieckiej chałupy. Zimno na dworze, w domu ciepło, to wbijamy. Podoba mi się tutaj. Nie dość, że ciepło, to jeszcze jest ammo.
Albo wiecie co, wracamy z powrotem. Nie podoba mi się tam. Uff. Naprawdę, ta misja to jest... To w ogóle, ten Medal of Honor to naprawdę to mnie przypłaciło tyle nerwów. Boże kochany Niemcze. Uspokoisz ty się? Szybko, jak się bije? Q, nie Q, U, nie U. Kucać. Może nie zapalą alarmu, może będzie za daleko albo coś. No hasz, hasz. Tu go mam, tu cię mam, tu cię mam. Amfa, techno, techno, amfa. Dobra. B, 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 B. Tak. Dobra, ja...
The time is 8 o'clock p.m.
No jest... Jeszcze tego brakowało. Nie, znowu się zaczynają lagi. Stop. Dobra. Chyba już przeszło. Lagi przeszły. Nie jestem pewny. Denerwuje mnie to strasznie, już po prostu ta gra cała. Nie dość, że lagi w tej ostatniej misji trudna jest po prostu, nie wiem. Nie mam pojęcia. Same komplikacje. Granata Patrinka, co? Cisza. <laughs> Nie! Nie! Gnoje! Niemyte! Naprawdę, to jest katorga, nie wiem. Zarzucę tą serię, jak tak dalej pójdzie. On mi włącza alarm zazwyczaj. Boże, to jest obłęd. To jest Nie, nie. Zły zapis. W złym miejscu. W złym czasie. Naprawdę. Ja... Nie. Wiecie co? Zaraz mnie kurwica trafi. Jeszcze raz. Wczytamy sobie poprzedni punkt i wszystko będzie dobrze, nie? No. Tak, pozytywne nastawienie do życia to podstawa. Już będziemy mądrzejsi. Chodź, szwabku. Spokojnie. Nie nerwowo. O nie, szwabie. Ty kurwa. Nie było alarmu. Cisza. Dobra. Nie no, to jest naprawdę, to chyba komicznie wyjdzie przy moim nagrywaniu. Nie no, przepraszam was bardzo, ale to nie sposób nawet nic gadać tutaj. Nie wiem, no to, ale to jest dla mnie nauczka. Albo przechodzić gry na easy, albo rzucić to wszystko i nie grać w ogóle.
Nie wiem. Nie wiem, ale to może mogę to nazwać, to zagrajmy narzekaniem. Bo to, co tu się dzieje, to jest po prostu... Nie wiem, no widzieliście, to jeszcze SS-mani znikają, to jest naprawdę śmieszne. No właśnie. Tu się można po prostu pośmiać. To jest FPS, w którym człowiek się naprawdę śmieje, szczerze śmieje. Dobra. Nic nie zrobiłem, ale... Nie, to nie na moje nerwy. Okej. Mamy 16 życia. Nie jest za fajnie. Oj, nie jest. Naprawdę. Nie wiem, gdzie oni są, nie wiem. Nie mam pojęcia. Ludzie mają wszystkie lepsze bronie niż ja, ja muszę się z tym chujstwem użerać, nie? Przepraszam, że klnę, ale to jest naprawdę, to nie sposób. Człowiek jest nie w stanie tak. Po prostu nie w stanie. No mówię, to przecież to... Naprawdę. No. Nie, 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 nie ze mną te numery, synku, nie ze mną. No po co ja sejwuję jak <laughs> Ja naprawdę jestem czasami komiczny. Nie. No. <laughs> Ja po prostu śmiechu warte. Nie. Coś nie idzie to wszystko. Super. Nie. Ja już naprawdę mam dość. Mam dość tego gówna. Kurwa. Jeszcze raz czytać grę. I wracamy. Dobra, nie skapli się. Jeszcze raz. Save. Chyba. To trzeba rozpieprzyć drobny mak. Tak, nie skapli się. Ja po prostu to pieprzę. Głupoty to już po prostu są. No, tak, tak, tak. Stop. Jestem. Nie wiem, co się dzieje. To jest po prostu jakieś... No tak. Widzieliście to? Albo to są, nie wiem, bugi w grze, albo ja już mam na głowę dostaję i tylko ja to widzę. Ale u mnie się dzieją jakieś niesłychane rzeczy. Nie, sesmani nie słyszą strzałów. Mam 6 HP i żyję. Ha, ha. No tak. Nie, to nie sen. Nie żyję.
Okej, korzystajmy z bugów. <laughs> Nie, ja muszę znaleźć apteczkę. Nienawidzę tej gry. Jesus, nienawidzę. Dobra. Mniejsza o to. Nie no, to musi być jakaś apteczka, prawda? Prawda? Dajcie to. To. Save. Dobra, mam nadzieję, że to już jest końcówka tej misji i że ona już się więcej nie powtórzy i że ja już nie wpadnę na taki głupi pomysł, żeby nagrywać FPS-y na średnim poziomie. O! Mamy już full HP. Dobra. Może to jednak nie był głupi pomysł. Jeszcze dwa. Nie wiem, gdzie mamy iść, nie wiem, co mamy robić. Mniejsza o to. Kończmy już tą misję. Wy tego chcecie, ja tego chcę. Chociaż tak, to już jest chyba końcówka. Miejmy nadzieję, końcówka. Pewnie zaraz. Masz... Ucieknij przez rezydencję komendanta na południu miasta. Jak nie mam, to jest to. Tududum. Tak. Przerzucamy się na coś cięższego. Nie, nie granaty. Czwóreczka? Tak, czwóreczka. Okej. Musimy teraz jeszcze... Jezus Maria. Od tą. Tak właśnie tak wyglądała między innymi pierwsza... Ech. Tak właśnie wyglądała moja pierwsza próba. Nienawidzę tej gry. Nie wiem, ile to wyjdzie. To będzie... No nie mam pojęcia, w cholerę. Naprawdę. To będzie chyba odcinek jeszcze dłuższy niż trzecia misja. Już naprawdę, mam tylko już chrapkę to skończyć, no. To miała być zabawa. No ale dobra, jak mus to mus, muszę to skończyć już. Skończyć i najlepiej wrzucić i najlepiej już nigdy do tego nie wracać. Prawda? Zostawcie mnie w spokoju. Tak, granaty was zgubią, dzieci. Powtarzam to od któregoś tam od... Nie. No, to jest naprawdę jakieś głupie, no. Kto wymyślił tę grę?
Się serio pytam. Oni mogą bić, ja nie mogę bić. Ja mam granaty, ale jak ja rzucę, to nie trafia, a jak oni rzucają, to też nie trafia. Dobra, to jest sprawiedliwe. Ale te alarmy to jest naprawdę głupie. Dobra. Spróbuję przestać narzekać. To jest naprawdę trudne, ale spróbować mogę. Zostawcie mnie. Ja myślałem, że to będzie łatwiejsze niż... O! Zrobimy save'a. Granata, dziękuję wam. No bij mnie, bij mnie, bij mnie. Wolę jak mnie bijesz, niż do mnie strzelasz. Granata. <laughs> Boże kochany, no to jest po prostu komiczne. Już mi się teraz nawet nie chce płakać, tylko śmiać. Już nawet nie wiem, do kogo ja strzelam. Już mi nawet medal podpowiada, żebym zakończył tą grę i wyłączył. Dobra, tam jest chyba już ta rezydencja. Zakończmy to w cholerę i zrobię sobie chwilę przerwy, bo to jest nie sposób, naprawdę. Wyspecjalizowane cele, save'y. Nie. Dobra. To dobra, okej. Powiem tak. No bo zbliżamy się już do końca, więc powinienem chyba powoli już streszczać medala. To streściłbym go tak. Wgracie sobie na hardzie. Wszystko będzie fajnie. Do czasu, kiedy nie dojdziecie do tej misji. No, bo widzicie, co się dzieje. Skończycie tak jak ja. Mam pomysł. Łatwo wam się mówi, podejdź do sygnalizacji i ją wyłącz, kurde mela. Teraz jeszcze pytanie, kurde, gdzie jest sygnalizacja? No właśnie. <laughs> Ja już nawet nie mam siły narzekać. Nie wiem, ostatnia misja to jest fail. To jest po prostu z mojej strony fail, jakich mało i jakie rzadko widuję, bo oglądam też Zagrajmerów. No właśnie. Wiecie co? Dołączę do was, jak już tam dojdę, bo to jest jakiś po prostu, no, koszmar jednym słowem.